Cześć wszystkim. Jesteśmy przy zbiorze czosnku. Na część czosnku niestety jest już trochę za późno, ponieważ główki się rozpadają. Część jest jeszcze taka idealna w sam raz do zbioru. Jak widać, całkiem fajna główka, ale na tej samej grządce znajdują się też takie mniejsze główki. I o ile, o ta już się widać rozpadła. I o ile są to czosnki, które były posadzone w granicach działki i mogły faktycznie być mniej odżywiane, o tyle niektóre były w środku i też nie są tak obfite, tak duże jak tutaj. Także różnie, różnie z tymi czosnkami bywa. Natomiast jest ich tutaj trochę. Cieszy mnie niezmiernie, dlatego że to jest, tak jak Wam wiele razy powtarzam, działka uprawiana w sposób naturalny, bez żadnych nawozów. Jedynie jest tu kompost, jest tu obornik, stosowane są też gnojówki i nic poza tym. Zobaczcie, widzicie, ten czosnek już się praktycznie całkowicie rozpada, więc takiego czosnku nie przechowujemy, bo on nie będzie się dobrze przechowywał, ale właśnie zostały zebrane ogórki. Tyle, ile ich jest, to na kilka słoików starczy. No i prawie czosnek jak znalazł. Na mojej grządce, na trzech moich grządkach były czosnki, więc tu mamy kolejny. Jak widać i takie większe, i takie mniejsze. Z tym tutaj bywa różnie, ale ważne, że jest, że swoje. Muszę sobie to podzielić na te, które są fajne, zwarte i na te, które już tutaj się pomalutku zaczęły rozdzielać. Część też zdarzyło się, że była już zgnita, ale to tak na palcach jednej ręki można wyliczyć właśnie, o, że trzeba było wyrzucić. Także nie ma źle. No i tutaj jest trzecia grządka, troszkę innych odmian. No i jak zauważyłam, tutaj najbardziej było widać właśnie czosnki, które już się rozpadają. Najwięcej tych czosnków było. Tu widzę, że znalazł się jakiś inny czosnek. Na tej grządce nie wiem, jak to się stało. Może został z tamtego roku. Także widać, tutaj część się rozpada, ale część jeszcze spokojnie można sobie będzie przechować przez zimę. Także jest tych czosnków sporo. Także myślę, że w czosnki jestem zabezpieczona. O ile ogórki nie dopisały, pomidory u mnie też tak słabo, o tyle czosnek, dynie, cukinie naprawdę świetnie. Więc nawet jeśli nie macie czasu, jesteście permanentnie zapracowani, tak jak ja, od rana do wieczora w pracy, no to i tak można coś mieć. Mam jeden dzień w tygodniu wolny, I co mi się uda zrobić, to mi się uda zrobić. I tak rośnie, jak widać, zachwaszczone, bo tak jak tutaj mamy buraczki, widać, że chwastów pełno, a i tak całkiem fajnie wyglądają. Ale o innych plonach porozmawiamy przy okazji innego dnia. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.